Jak schudnąć bez ćwiczeń? Czy w ogóle da się to zrobić? Ja jestem Weronika i jestem dietetyczką w Wygodnej Diecie. Nie bez powodu mówi się, że dieta to 80% sukcesu. Dlatego jak najbardziej można schudnąć, nie zwiększając aktywności fizycznej. Ale jak to zrobić? Przede wszystkim pij dużo wody. Czasami wydaje nam się, że jesteśmy głodni, a tak naprawdę jesteśmy spragnieni. Dziennie powinniśmy pić około 2 litrów płynów, aby utrzymać odpowiednie nawodnienie organizmu. Kolejnym krokiem jest oczywiście dieta. Aby chudnąć, najważniejszy jest deficyt kaloryczny. A jak ustalić, ile powinniśmy jeść kalorii, aby schudnąć? Instrukcję znajdziesz w opisie. Oczywiście jakość tego jedzenia też ma znaczenie. Zbilansowane posiłki nasycą Cię na dłużej i dostarczą potrzebnych makro i mikroskładników. A może nie masz czasu na samodzielne ważenie, liczenie i gotowanie? Idealnym rozwiązaniem jest catering dietetyczny, który to wszystko zrobi za Ciebie. Wejdź na stronę wygodnadieta.pl i zamów swoją dietę już teraz.